Wytłumacz mi, jak to jest, że Zephyr ma tak wysoką cenę do tak niskiej kapitalizacji. Czy to jest bycze? Nie, to nie jest bycze, to po prostu nie ma znaczenia. Już tłumaczę dlaczego. Przejdźmy sobie na CoinGecko, no i wybierzmy sobie kryptowalutę Zephyr. Aktualnie cena jednostkowa za kryptowalutę Zephyr wynosi dziewiętnaście dolarów i siedemdziesiąt cztery centy. I tak naprawdę sama cena jednostkowa w ogóle nie ma znaczenia. Liczy się to, jaka jest cena w połączeniu z tym, ile jest danej kryptowaluty w obiegu. No i tak po prostu wylicza się kapitalizację rynkową. No i aktualnie cena Zephyra wynosi dziewiętnaście dolarów i siedemdziesiąt cztery centy, a tej kryptowaluty w obiegu jest trzy przecinek jeden miliona. No więc tutaj wpisujemy sobie trzy przecinek jeden miliona. No i wychodzi nam kapitalizacja rynkowa na poziomie sześćdziesiąt jeden milionów dolarów. No i teraz porównajmy sobie to do chociażby kryptowaluty Clore A I. Zobaczcie, tutaj kapitalizacja rynkowa jest bardzo zbliżona. Zephyr jest na miejscu pięćset czterdzieści sześć, jeśli chodzi o kapitalizację rynkową, a Clore na pozycji pięćset osiemdziesiąt cztery. A cena za jednostkę wynosi osiemnaście centów. Z tym, że tutaj mamy już w obiegu nie trzy przecinek jeden miliona, tak jak w przypadku Zephyra, tylko dwieście dziewięćdziesiąt jeden milionów. Trochę ponad dwieście dziewięćdziesiąt jeden milionów. No i teraz wpiszmy sobie tutaj dwieście dziewięćdziesiąt jeden milionów. No i wychodzi nam kapitalizacja rynkowa na poziomie pięćdziesiąt trzy miliony dolarów. Więc tutaj w przypadku kryptowaluty Clore i kryptowaluty Zephyr mamy zupełnie inną cenę jednostkową, ale podobną kapitalizację rynkową, bo po prostu Zephyr ma adekwatnie mniej kryptowaluty w obiegu, a Clore adekwatnie więcej. I od strony fundamentalnej to absolutnie nie ma żadnego znaczenia, natomiast może mieć tutaj znaczenie aspekt psychologiczny, ponieważ gdy wejdą nowi użytkownicy na rynek kryptowalut i zerkną sobie na taką kryptowalutę Zephyr, zobaczą, że ona kosztuje dziewiętnaście dolarów, a później sobie spojrzą na kryptowalutę Clore, która kosztuje osiemnaście centów, to pomyślą sobie, że przecież kryptowaluta Clore jest dużo tańsza, więc ma przynajmniej sto razy większy potencjał do wzrostu niż kryptowaluta Zephyr, ponieważ oni nie będą rozpatrywać tego przez pryzmat kapitalizacji rynkowej. No i taka kryptowaluta może po prostu przyciągnąć większą ilość nowych, nazwijmy to w cudzysłowie, inwestorów, którzy sprawią, że ta kryptowaluta zostanie szybciej i bardziej wypompowana.